Cześć, halo, siemano. Stwierdziłem, że tak tego nie zostawię. I jeszcze raz spróbuję otworzyć trochę kapsułek. Tym razem plan będzie inny, że jak wyjdę na plus, to kończę opening, resztę chowam do schowka. Mam nadzieję, że szybko dosyć skończymy. No, mm. Dobrze, teraz już jestem chyba na plus, ale chociaż może nie. Nie, nie jestem, dobrze. Czyli po jednej kapsułce nie muszę kończyć openingu. <laughs> To dobrze. No, korci mnie jakiś ten Apex, no. Ten jakiś holo albo złoty. No bo jednak słabo poszło ostatnio, słabo. Nie. Zobaczmy teraz. Nie. Standardowo możecie pisać, co tam u was się dzieje. Słyszę, że mój syn ma dobrą zabawę na dole. Dobrze, dobrze. A skończę nagrywki i idę do niego. To dużo czasu zajmuje. No nie. Jak na razie mamy trochę pecha z poprzedniego openingu. Mam nadzieję, że nie przewalę tych wszystkich kapsułek po prostu. Te złote i hola nam tylko śmigają przed oczami. To taka stra- strategia Gabena, żebyśmy wierzyli, że o, w następnej kapsułce będzie. Niedobrze, coś mamy. Co to mamy i za ile mamy? E, za szesnaście złotych. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. dziewięć kapsułek otworzyliśmy. Dobra, otworzę jeszcze kilka, no. Chociaż tam do dwudziestu pięciu. Wiem, że już zmieniłem zasady gry. Ale jakoś no tak za bardzo się wkręciłem, no. O! I chyba było warto. Sprawdźmy to. Sprawdźmy, sprawdźmy. dwadzieścia pięć złotych. No kurde, elegancko. Dobra, dokończymy ten rządek. I będę kończył. Taki był pomysł. Jestem na plusie nawet ładnie. Chyba za, za poprzedni opening też się odkułem. Także tak polecam robić. Jak jesteście na plus, to raczej skończcie. <laughs> I najwyżej kiedy indziej sobie zrobicie opening. Ajajaj. Hmm? O, dobrze, może być. Pain Gaming na sam koniec. Dobra, taki opening krótki to ja rozumiem. Ładny zarobek. To będzie za czterdzieści parę złotych. Z szesnastu naklejek, tak? trzy, sześć, osiem. No. Dobra. No to widzimy się w następnym openingu. Te wrzucę do schowka. No i tyle. Siemanko.